Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis: botwinka. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy botwinkę, marchewkę, pietruszkę, ziemniaki, kawałek selera, mięso, u mnie skrzydełka z indyka, śmietanę, liście laurowe, ziele angielskie, pieprz oraz sok z cytryny. Wszystkie składniki wraz z proporcjami za chwilę się ukażą, znajdziecie je również w opisie filmu. Do garnka, w którym będziemy gotować naszą zupę, wkładamy mięso, dodajemy pieprz, liście laurowe oraz ziele angielskie i zalewamy wszystko wodą. Garnek stawiamy na kuchenkę i od czasu zagotowania się wody gotujemy trzydzieści minut. Po trzydziestu minutach będziemy dokładać warzywa. Gdy mięso nam się zaczyna gotować, możemy zająć się warzywami. Warzywa należy pokroić w kostkę. Gdy już pokroiliśmy selera, marchew, pietruszkę oraz ziemniaka, możemy zająć się botwinką. Odkrajam buraki. Liście na razie odłożę na bok. Zajmę się buraczkami. Buraczki należy obrać i pokroić w pół plasterki. Gdy już pokroiliśmy buraki w pół plasterki, odkładamy je na bok i zajmujemy się liśćmi botwinki. Liście należy dokładnie umyć, aby nie było żadnego piasku. Końcówkę łączącą z burakiem odkrajam, jest mi ona niepotrzebna, a resztę kroję na kawałki i drobniej. I tak kroimy całą botwinkę. I mamy gotowe. Przekładam sobie na talerz. Po trzydziestu minutach od czasu zagotowania dokładamy marchew, pietruszkę, selera oraz ziemniaki.
Przemieszam i gotuję na wolnym ogniu do czasu, aż ziemniaki będą na pół miękkie. Wtedy dołożę buraka. Po dziesięciu minutach gotowania dokładam buraka, przemieszam, dolewam sok z cytryny i gotuję kolejne dziesięć minut. Po dziesięciu minutach sprawdzę, czy burak jest miękki, czy inne warzywa są miękkie i wtedy dodam botwinkę, liście botwinki. Po kolejnych dziesięciu minutach moje buraki wraz z ziemniakami są już miękkie i inne warzywa również. Teraz dokładam liście botwinki. Przemieszam, nakrywam pokrywką i gotuję kolejne dziesięć minut. Po dziesięciu minutach sprawdźmy, czy wszystko się ugotowało. Ziemniaki już się rozwalają, buraki są miękkie, a więc mamy już gotowe. Teraz należy sprawdzić smak i w tym momencie należy dosolić bądź dodać pieprzu. Ja nie podałam w przepisie, że będziemy potrzebować soli. Dodaję ją w tej chwili do zupy. Mieszam i gotuję dosłownie chwilę. Minutę, dwie. Sprawdzę sobie ponownie smak i jeśli smak mi będzie odpowiadał, to ją po prostu wyłączę. Sprawdzam smak. Moja zupa jest już gotowa. Wyłączam ją. Jeśli chcecie, możecie jeszcze dodać w tej chwili śmietany i zagotować ponownie ze śmietaną. Ja śmietany nie dodaję teraz. Dodaję tą śmietanę na talerzu dla każdego osobno. A tak prezentuje się już wyłożona na talerz botwinka. Jest naprawdę bardzo dobra. Polecam ten przepis każdemu. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.